O, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Był dzisiaj u pani prąd?
U nas?
Tak.
A był.
A nie wie pani, co chciał?
Nie wiem.
Aha, to dobra.
A, a co się stało?
Nic, bo mi żarówka pękła.
No, no nie wiem, to może przesilenie jakieś.
Jakie przesilenie, pani. Wie pani, jak ona pękła? Kumplowi oczy powybijało.
O matko.
No, w szpitalu na intensywnej leży.
No to ciekawe.
Przerąbane, kurde, co to robią za żarówki?
<laughs> No chyba jakieś nie takie.
Dobra.
<laughs> No.
O, nie takie, dobrze, dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc. O!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Był dzisiaj u pani prąd?
U nas?
Tak.
A był.
A nie wie pani, co chciał?
Nie wiem.
Aha, to dobra.
A, a co się stało?
Nic, bo mi żarówka pękła.
No, no nie wiem, to może przesilenie jakieś.
Jakie przesilenie, pani. Wie pani, jak ona pękła? Kumplowi oczy powybijało.
O matko.
No, w szpitalu na intensywnej leży.
No to ciekawe.
Przerąbane, kurde, co to robią za żarówki?